Dobra, kurwa, robimy domówę!
Obok przelatuje patrol. Dzisiaj moje demony walczą.
Anko, tu ZabaZiomek. Jestem właśnie w drodze do Gdańska na finałowy koncert Kukona w klubie B dziewięćdziesiąt. W tym samym miejscu był kręcony vlog z finałowego koncertu Szpaka, także już tam byłem. E, może być ciekawie. Czekałem na to wydarzenie już kilka miesięcy, także może zrobię vloga, także zapraszam do oglądania. Tutaj sobie tatuaże robią.
Mordy, to jest ostatni koncert z trasy Ogrody on Tour. Rozpierdalamy ten klub, czy nie? Jest co? Mam wszystkie ręce w górę, Gdańsk!
Wczoraj pijany zamówiłem lot do L A, bo byłem zły na ciebie. Chciałem daleko uciec, długo polecieć niebem i w niebie pisać płytę. Życzę ci mieć na życiu, uczyłem się. Woleliśmy zarabiać. Kolejny ranek witam mnie. Sheraton Kopenhaga, szeroka autostrada, szeroki pakiet usług. Ja dobrze piszę teksty, a ona jest dobra w łóżku. Jakoś się dogadamy, jakoś tu załatwi. Co? Dupy piszczą jak chodzą playboye. Ogrody mixtape dwójka, ulice. Boję się jak ja, boję się jak ogrody po blantach. Boję się jak ja, boję się jak ogrody po blantach. Boję się jak ja, boję się jak ogrody po blantach. Przede mną pierwszy milion.
Chwileczko, uśmiechnij się do kamery.
Właśnie tak poznałem hip-hop. Po prostu byłem sobą, jakoś tak kurwa wyszło. Czasem tak bywa, że nie da się być na czysto. Życie można zmarnować jakąś tam paloną śliską. Myślę, że mogę cię mieć, w sumie czuję. Znów rozmawiamy przez sieć, bo nie umiem patrzeć ci w oczy, kiedy chcę, a nie umiem. Się jak Draco Malfoy, woda dupą hardcore. Jestem tam, gdzie zawsze kluczyki pod wycieraczką. Wszyscy na mnie patrzą, obok przelatuje patrol. Dzisiaj moje demony walczą. Dziwnie się z tym czuję, kurwa, ty na pewno znasz to. Pierdolony smutek, wszyscy żygam na morning sex, morning sex. L A B, V H S, Morning Sex, Morning Sex.
Wszyscy do tyłu!
Ja.
Dobra, kurwa, robimy domówę!
Domowa cegielniane. Od początku wiedziałem, co tu jest grane. Porywane, nabijane, nabijane. Chcesz postawić tutaj jakieś nowe panie. Bunkrowany w domu, jakbym miał się dziś wysadzić. Pisze do mnie fanka, że znowu chciała się zabić. Obstawiam, że to kłamstwo. Myśli to. Będziemy dziś tańczyć, bo zarobimy milion. Powiedz mi, że jesteś zagubiona, Karamio. Włóczę się po świecie, palę trapę i wino. Nie wiem, czy odnajdę się, tak dużo się zmieniło. Wszyscy! Czuję się jak śledzić, kiedy jadę. Jestem na karuzeli, może zwolnię trochę co? Dziś oboje razem w bieli, tej krótka jak Clara Berio. Duże niż ale jednak to nie to. Czuję się! Liczę na ziomów, oni na mnie też. Budujemy grupę, podwajamy sumę. Dziewczyny kręcę ofiary jak media. Działamy na co wiem, na mnie polujesz. Jestem na tobie, nie chodzi o flex. Liczę na ciebie, a mnie oszukujesz. Na typa, mieszam na pieniądze i wyłączył. Tak się tu nie robi, jebany frajerze. Się jestem zakochany Szekspir, wystawiam głowę za to beki. Nie trać mnie z oczu, bo zniknę za mną. Nie mam już siły wyzwania co noc. Kiedy jeszcze raz. Hej, znów słyszę szumy, to miał być twój głos. Gdańsk! Zróbcie hałas! Zróbcie pierdolony hałas! Let's go! Pieknysyf, patrzymy na was. Ostatni balon, a cała rozegrana. Ostry siód, cała buzia rozmazana. Słodki stan, ekstazy i marihuana. Jebać psy, pieknysyf, patrzymy na... Gdzie kurwa nie czaisz nic? Młoda suka, zrób se krzyż palcami i wstać potem w pis. Dzisiaj jestem nietykany, jakby ktoś mi zamknął drzwi. Jak nas widzisz kurwa wsi, udam, że nigdzie nie słucha. Na koncertach będzie syf, potem nie za...
No ja. Dobra. Ja muszę zwijać. Sobie zrobili tatuaż na koncercie Kukona. O kurwa, spoko. <laughs> Szalone ziomki, kurwa. Tylko pieknysyf. Afterek na zewnątrz klubu. Zajebisty klimacik. Mordy mnie rozpoznali z internetu. Wow!
Ale nie może z nami tylko.
Zajebiście, nie? Kura! Mam piękne dziewczyny. Oh yeah. Koncert bardzo spoko. Yy, wyjebałem się w pogo. No, poznałem fajnych ludzi i się najebałem grubo. Także jest dopiero piętnasta, drugi dzień, a dopiero dojeżdżam do domu. Masakra. Pozdro.